Parę dni temu testowałem na trasie CB Radio, a dzisiaj postanowiłem przetestować radio na 2 metry, a dokładnie sprawdzę, co się dzieje na tak zwanym kanale mobilowym, czyli 145.500. Będę jechał S7, jest pierwszy weekend wakacji, niedziela, więc myślę, że sporo ludzi na trasie powinno być. Zresztą jak widać za mną ruch jest spory. I zobaczymy, czy w ogóle ktoś mi odpowie na tym kanale 145.500. Będę prowadził nasłuch. Jeśli coś ciekawego usłyszę, to Wam to nagram i pokażę. A teraz zobaczcie, jakie piękne widoki tutaj są. To są Góry Świętokrzyskie. Jestem akurat w takim dołku, ale tu za mną, po drugiej stronie, odwrócę się teraz, za tą górką, którą tam widzicie, są Chęciny. Piękne miejsce, polecam bardzo. Jeśli będziecie przejeżdżać S7 koło Kielc, wstąpcie za zamek w Chęcinach. Super, super miejsce dla całych rodzin, polecam. No a teraz włączam radio, Retewisa i częstotliwość 145.500. Zobaczymy, co ciekawego się będzie działo. No jeszcze nie ruszyłem, a już coś tutaj słychać z oddali, bo w szumach ktoś kogoś woła. No dobra, jadę i spróbuję jakieś nawiązać łączności, bo widzę, że zaczyna się ciekawie.
Franciszek Grażyna Tadeusz.
Przejechałem kilkanaście kilometrów, spróbuję kogoś zawołać. Tutaj jakiś kolega wołał, ale zobaczymy, czy mi się go uda zawołać. Mieszka gdzieś niedaleko mnie, <laughs> ale nie znam. SQ7, Stefan Ewa, wywołanie ogólne. O, nic się nie dzieje. To ciekawe. Ta droga tutaj prowadzi takimi górkami, no bo to są jeszcze Góry Świętokrzyskie. Raz górka, raz dołek. Wiadomo, że nie są to idealne warunki do prowadzenia łączności. Dużo ekranów dźwiękochłonnych na konstrukcji stalowej przy drodze. Ale założenie miałem dzisiaj takie generalnie, że nie będę korzystał z przemienników, tylko raczej będę próbował łączności bezpośrednich. A czy mi się uda, to zobaczymy. Jestem w tej chwili jakieś, myślę, 30-40 km od Kielc. Ruch jest spory.
No, ale widzę, że chyba krótkofalowców na trasie nie jest zbyt wielu. Teraz wjeżdżam na taką górkę tutaj i spróbuję ze szczytu tej górki zawołać. Zobaczymy, czy ktoś się odezwie. SQ7 Stefan Ewa, wywołanie ogólne. SQ7 Stefan Ewa, wywołanie ogólne. Ale piękne widoki.
K1, 5-1, operator Mateusz, Józef Olga 90, Natalia Józef. Mikrofon do ciebie, OK2, Mobilu, Stefan Natalia.
Kolejna górka, próbujemy. SQ7 Stefan Ewa, wywołanie ogólne. SQ7 Stefan Ewa, wywołanie ogólne. Ktoś mi pisał dzisiaj w komentarzach, żeby wołać na 145 550. W związku z tym tę częstotliwość też mam i spróbujemy na niej. SQ7 Stefan Ewa, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, SQ7 Stefan Ewa. No nie, na 145 550 nic. Wracam na 145 500. No, ktoś tu, coś tu słychać, ale słabo. SQ7 Stefan Ewa, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, SQ7 Stefan Ewa. No nic ciekawego się nie dzieje, dobra. Spróbujemy później. Ja jestem cały czas na odbiorze. Nikt się nie zgłasza. W związku z tym pozostaję na odbiorze. Jeśli będzie jakieś fajne miejsce do zatrzymania, jakiś parking na jakiejś górce, to będę próbował się zatrzymać i stamtąd trochę wołać. A tymczasem zobaczcie, jaka dzisiaj jest piękna pogoda. Ani jednej chmurki. Temperatura 30 stopni. Pięknie, uwielbiam lato. Zrobiło się trochę płasko i od razu coś się więcej słychać. Wbrew pozorom to nie górki pomagają w tym paśmie, tylko właśnie płaski teren.
Mój znak, Stanisław Quebec 9, Mike Lima Zulu, Mike Lima Zulu, Roger. 9 Janina, Tadeusz, Roman przez Paweł. 9 Janina, Tomasz, Roman przez Paweł, witam piątka, dziewiątka, operator Mateusz, dziewiątka, Jadwiga, Olga, 90. Józef, Stefan Natalia 100, Tadeusz Grażyna, to jest 9 Janina Tadeusz Tomasz Paweł, dziękuję za 5-9. Dla Ciebie również piąta dziewiątka, ja nadaję w programie SOTA ze szczytu Gorc Kamienicki, Stefan Paweł Barbara Zygmunt 010.
BZ 010, ok, Roger. Już sobie zapisałem, już dzisiaj trzecią. Powodzenia.
Dzięki, ahoj, powodzenia dla Was również, wszystkiego dobrego, cześć, 73.
Słychać stację SN100, tą okolicznościową, nie pamiętam sufiksu. Zobaczymy, może oni gdzieś ze Śląska nadają, jeśli dobrze pamiętam. A spróbujemy kogoś zawołać teraz. Tylko wjeżdżam na lekką górkę i będę wołał. Jestem chyba w okolicach Jędrzejowa. SQ7 Stefan Ewa przez mobil, wywołanie ogólne. SQ7 Stefan Ewa przez mobil, wywołanie ogólne. No, teraz piękna górka jest, ale nadal się...
Tadeusz Grażyna, wołaj, słucham. Stefan Natalia 100, Tadeusz Grażyna, wołaj, słucham. Stefan Quebec 9, Urszula, Urszula, piątka, dziewiątka z plusem, operator Mateusz, QTH, Góra Siewierska, Jadwiga Olga, 90, Natalia Jadwiga, setna rocznica przyłączenia ziem tarnogórskich do Macierzy. Stefan Quebec 9, Urszula, Urszula, Stefan Natalia 100, Tadeusz Grażyna.
No słychać stację okolicznościową SN100 Tadeusz Grażyna, jeśli dobrze pamiętam. Coraz lepiej słychać. Stefan Natalia 100, Tadeusz Grażyna, SQ7, Stefan Ewa przez mobil.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Jestem już w Krakowie i powiem Wam, że przez całą drogę praktycznie nic się nie działo na 145-500. Parę razy słyszałem stację okolicznościową SN100 TG, ale nie udało mi się do niej dowołać. Nawet raz się zatrzymałem i próbowałem z postoju, ale niestety, no to jednak kawałek tam był do tej góry, z której oni nadawali. W tej chwili już jestem w Krakowie i I cisza. Absolutna cisza jest na częstotliwości mobilowej. Jeszcze za chwilę spróbuję w Krakowie zawołać. Zobaczymy, czy tutaj mi się uda z kimś porozmawiać.
Skręć w prawo.
No i dobra, teraz kawałek prostej. Spróbuję jeszcze zawołać. Zobaczymy, czy mi się uda. Jeśli nie, to będzie koniec testu. SQ7 Stefan Ewa przez mobil, wywołanie ogólne.
Kontrola prędkości 400 metrów.
Może ja mam coś z radiem?
Za 400 metrów skręć w lewo.
Coś nie tak. No dobra, nic się nie dzieje. Ostatni raz, ostatni raz. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, SQ7 Stefan Ewa przez mobil, SQ7 Stefan Ewa przez mobil, wywołanie ogólne. Nawet nie wbiłem sobie lokalnych przemienników do radia, żeby tutaj sprawdzić coś. Ale takie było założenie. Dobra.
SQ7 SE, SP9 DSK, SP9 Delta Sierra Kilo.
SP9 DSK, SQ7SE, witam Cię. Andrzej z tej strony, mobil. U mnie wychodzisz na maksimum, czyli 5,9.
Dzień dobry, to Dmitrij, SP9 DSK, Kraków. Odbieram 5-5.
Super, bardzo Ci dziękuję za raport. Ja sobie tak jadę tutaj przez Kraków i żeby <laughs> czymś się zająć, a nie słuchać reklam w radiu. Bardzo Ci dziękuję za łączność, pozdrawiam i miłego weekendu życzę.
Dziękuję, ostatnio trochę wahał się sygnał, ale wszystko udało się odczytać. Dziękuję za rozmowę.
Trzymaj się, cześć, 7-3. No jednak coś się udało. Już miałem się poddać, a tu się udało prawie w środku Krakowa. Kolega się zgłosił. Bardzo mnie to cieszy.
Za 500 metrów
Jestem troszkę zawiedziony, że na trasie nikt się nie zgłosił. Nie wiem, dlaczego tak jest. Nie wiem, czy mało krótkofalowców jeździ w weekendy, albo tak mi się akurat trafiło. No w każdym razie sukces jest połowiczny, ponieważ udało mi się z kimś porozmawiać,
skręć w prawo.
ale na trasie nie. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, cześć, do następnego filmu.